Cześć, w tym poradniku pokażę Ci kilka sposobów na to, jak zagrać ze znajomym w FC 25. Także pierwszym z nich jest mecze towarzyskie online. Jeżeli wejdziemy, no to możemy sobie tutaj właśnie wejść w nowy sezon meczów towarzyskich i będziemy mieli tutaj właśnie możliwość zaproszenia naszego znajomego do gry. Kolejnym sposobem jest właśnie wejście w tryb współpracy. Ja tutaj sobie zejdę niżej albo wyżej. Mamy tutaj właśnie sezony współpracy. Wchodzimy w to i tak jak w przypadku tamtego trybu możemy właśnie wejść w nowy sezon współpracy i zaprosić kogoś ze znajomych. Ostatnią z tych rzeczy jest właśnie Ultimate Team. Jeżeli wejdziemy w niego, to wystarczy, że przejdziemy. Będziemy mieli tutaj właśnie zakładkę Graj. Klikamy, żeby zatwierdzić i możemy tutaj wybrać Graj ze znajomymi. Tyczy się to właśnie tutaj tych różnych opcji, jak mecze towarzyskie. Do tego jeszcze mamy Rush, Squad Battles, Rivals. Dokładnie wygląda to tak, że przechodzimy właśnie strzałeczką w prawo, wtedy zaznaczamy na zagraj ze znajomym, klikamy tutaj, wybieramy partnera i zapraszamy go do gry. I to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!